Witajcie kochani, dzisiaj pragnę powiedzieć kilka słów o wolności chrześcijanina i o jedynej władzy Chrystusa w Jego Kościele, w społeczności ciała i Jego krwi, w Jego oblubienicy, jak pięknie określa nas Słowo Boże. My jesteśmy ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jesteśmy zanurzeni w Jego śmierci i w Jego zmartwychwstaniu. Jesteśmy jedno z Nim, a On posłał swojego Ducha, by w nas żyć, przez nas żyć i by ożywić nasze martwe, śmiertelne ciała do posłuszeństwa Bogu naszemu jedynemu Ojcu w Jezusie Chrystusie, przez Jezusa Chrystusa i dla Jezusa Chrystusa. On tego dokonał. My musimy sobie, kochani, zdać z tego sprawę, że w Kościele Chrystusa panuje tylko i wyłącznie Chrystus Jezus. Jeżeli ciało nie jest poddane głowie, to nie jest ciałem. Kościołem Chrystusa, ciałem Chrystusa jest tylko ten, który jest posłuszny głowie, a głową jest Chrystus. Kościołem Chrystusa jest tylko ten, ciałem Chrystusa jest tylko ten, do Chrystusa należy tylko ten, kto idzie za Jezusem drogą naśladowania, kto słucha głosu Ducha Świętego i słowa naszego Pana. Jest tylko ten, który jest posłuszny, który żyje według prawdy i według wiecznego zbawienia i fundamentu, którym jest sam Bóg Jezus Chrystus. To jest ten, który jest prowadzony Duchem Świętym i dla którego Bóg, tylko i wyłącznie Bóg, jest jedynym prawodawcą, jedynym mocodawcą, jedynym autorytetem. I problem w Kościele jest taki, że ludzie tak naprawdę nie wierzą w Boga, bo nie wierzą w to, że Jezus Chrystus żywo i prawdziwie prowadzi swój Kościół i że On nie potrzebuje do tego instytucji, pastorów, biskupów, papieży i całej tej światowej, marnej, beznadziejnej, antychrystycznej struktury. Bo Jezus jest życiem. On żyje, On jest prawdziwy i On w nas jest. Nie ma nic większego niż to, że Bóg dał nam swojego ducha i sam Duch Chrystusa, sam Chrystus Jezus w postaci duchowej, której nie widzimy, żyje rzeczywiście i prawdziwie w nas i przez nas, czyniąc nas swoim ciałem.
Nie ma nic większego. I ten Bóg działa. On swój Kościół prowadzi. Kiedy ktoś otwiera swoje serce i staje się posłuszny prawdzie, jest prowadzony przez Ducha Świętego. A jak mówi list do Rzymian, kto nie ma Ducha Świętego, kto nie idzie za Duchem Świętym, kto nie uznaje mocy Chrystusa i Jego autorytetu, ten nawet do Niego nie należy. Więc my musimy jasną sprawę tutaj postawić i w tej sprawie trwać. Bóg prowadzi swój Kościół. I ty zorientuj się dzisiaj, czy ty aby na pewno do Niego należysz. Czy należysz do Chrystusa, czy należysz do organizacji? Czy należysz do Chrystusa, czy należysz do jakiegoś człowieka, który tylko ci o Chrystusie mówi, ale jakieś niestworzone historie. Tego, kogo słuchasz, tego stajesz się niewolnikiem. No właśnie. Jak słowo niewola ma się do wolności? Dzisiaj to wyjaśnię. Kochani moi, musimy sobie zdać sprawę z jednej rzeczy, że bez Chrystusa Jezusa jesteśmy tylko grzechem. Jesteśmy prochem. Nie ma w nas żadnego dobra. Odwróciliśmy się do Boga plecami i szliśmy wszyscy własną drogą. Każdy z nas zgrzeszył i brak nam chwały Bożej. Ale dostępujemy usprawiedliwienia darmo z Jego łaski przez Jego krew. Bo fenomen miłości Bożej polega na tym, że Bóg nigdy tego prochu, którego stworzył w miłości, który się odwrócił od Niego i który stał się tym prochem i całym tym dziadostwem i grzechem na własne życzenie, nie odrzucił. Bóg w swojej miłości posłał Syna swego, Jezusa Chrystusa, aby ten dla nas stał się grzechem, wziął na siebie nasz grzech i ukrzyżował w swoim ciele na krzyżu, by nas zbawić, bo zapłatą za grzech jest śmierć. Bóg nas ukochał i On ujął się za tym prochem i ożywił go swoim tchnieniem życia. Dał nam łaskę, dał nam szansę na wieczne zbawienie i powrót do Ojca przez Jezusa Chrystusa. I bez Jezusa nas nie ma. Jesteśmy martwi, nic nieznaczący, jesteśmy zwykłym grzechem. Ale w Chrystusie dostępujemy usprawiedliwienia i Bóg nie liczy nam już naszych grzechów. On nas zbawia, On daje nam nowe życie, jak czytamy w drugim liście do Koryntian. Wszystko, co stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. Pierwszy człowiek Adam był duszą żyjącą. Drugi człowiek, Chrystus, nasz Pan, Bóg i Mesjasz, stał się duchem ożywiającym, który ożywia to, co jest martwe.
I każdy, kto jest zanurzony w Jego śmierć, czyli umarł razem z Nim na krzyżu dla swoich cielesnych pożądliwości i zmartwychwstał mocą Jego ducha, czyli żyje według Jego słowa, będąc prowadzony Duchem Świętym, ten jest nowym stworzeniem i wychodzi poza ten świat. Staje się człowiekiem duchowym, rodzi się na nowo i żyje w duchu i w prawdzie, idąc za jedynym Panem, Bogiem i Mistrzem Jezusem Chrystusem. Taki człowiek jest w Chrystusie, jest w Ojcu, jest ciałem Chrystusa, jest Kościołem i należy do Chrystusa. Bez Jezusa każdy z nas był niewolnikiem grzechu, niewolnikiem ciemności, niewolnikiem sposobu myślenia tego świata. Ale w Chrystusie każdy z nas staje się wolny, staje się uwolniony, zbawiony, przemieniony, przeniesiony w bezpieczne miejsce do Królestwa Bożego. Każdy z nas w Chrystusie Jezusie staje się niewolnikiem Chrystusa, a Chrystus jest uosobieniem sprawiedliwości, prawdziwej miłości, wolności, prawdy i świętości. To jest nasza tożsamość, Jezus Chrystus, i nie istniejemy bez Niego. Kiedy w Nim jesteśmy, jesteśmy prawdziwie żywi, bo On jest życiem wiecznym i prawdziwym Bogiem. I ty musisz pozostać niewolnikiem Chrystusa, jeśli chcesz żyć, jeśli chcesz prawdziwie do Niego należeć. Jeżeli poddajesz się Bogu, jeżeli jesteś przeźroczysty, jeżeli twoje serce jest czyste, jeżeli On przez ciebie świeci, jeżeli tylko On króluje, włada i panuje w twoim sercu, jesteś transparentny, należysz do Chrystusa, jesteś Jego niewolnikiem. Kiedy idziesz za Jego słowem, wykonujesz Jego słowo, kiedy jesteś posłuszny Duchowi Świętemu. Należysz do Chrystusa. Ale cały czas masz wolną wolę. Jeżeli ty wychodzisz od Chrystusa i zamiast Chrystusa wolisz słuchać człowieka, słuchać pastora, słuchać organizacji, słuchać denominacji, słuchać księdza, polegać na ludziach z ławki w kościele, na tym, co mówiła babcia, co mówił dziadziuś, na tym, co powiedział mi ksiądz proboszcz. I wybierasz słuchanie ludzkie zamiast słowo Boga i moc Ducha Świętego, to wracasz na nowo w niewolę grzechu, w niewolę kłamstwa, w niewolę marności i stajesz się niewolnikiem tego świata. Odrzucasz Boże zbawienie, na nowo pogrążasz się w niewoli grzechu.
Dlatego dzisiaj mówię stop wszelkiej bierności, mówię stop wszelkiej ignorancji, mówię stop wszelkiej głupocie. Dlaczego? Bo jeżeli chcesz być chrześcijaninem naprawdę, twoim jedynym autorytetem może i musi być tylko Jezus Chrystus, Jego Słowo i Jego Duch, który w tobie mieszka. Nasz Ojciec, który osobiście jest w tobie. I ktoś ostatnio pod filmem zadał mi pytanie, jak ja mam się formować bez Kościoła? Samo strukturalne złożenie tego pytania jest bez sensu, bo taka osoba kompletnie nie rozumie, czym jest Kościół i co to znaczy być prowadzonym Duchem Świętym. I moi kochani, ty musisz przyjść bezpośrednio do Jezusa. Dziś odpowiadam każdemu, kto mówi, co z Kościołem? Co z Kościołem? Potrzebujemy Kościoła, potrzebujemy siebie nawzajem. Potrzebujemy Kościoła w rozumieniu biblijnym, a mamy pogardzić Kościołem w rozumieniu tego świata, bo to z Kościołem nie ma nic wspólnego. Na samym początku tego filmu wyjaśniłem, co to jest Kościół. Również pod koniec tego filmu wrzucę wam w okienku film, w którym mówię o Kościele, o co tam tak naprawdę chodzi według Słowa Bożego, ponieważ Kościołem jesteśmy my. Ci, którzy w duchu i w prawdzie, w wolności Chrystusa, będąc niewolnikami Chrystusa, służymy jedynemu Bogu, którzy oddajemy życie jeden za drugiemu, jeden za drugiego, oddajemy życie za braci. Kościół to jest posłuszeństwo Chrystusowi, życie pod jednym Panem i Królem i oddawanie życia za braci. Braterstwo w służbie Bogu i ludziom. To jest Kościół. Gdzie dwóch lub trzech obecnych w imię moje, tam jestem pośród nich, mówi Jezus. Ty nie szukaj Kościoła, nie szukaj zgromadzenia, nie szukaj zboru, szukaj Chrystusa. Niech Słowo Boże cię formuje. Nie cierpię tego słowa, bo w seminarium ono było używane, nadużywane i beznadziejne. Tak, żeby wykuć kogoś po prostu od linijki w jakieś ramki. Ty masz się poddać Chrystusowi na drodze uświęcenia. On będzie cię kształtował na swój obraz i podobieństwo. On będzie zmieniał twój charakter, prowadził cię, kiedy ty się Mu poddasz i Mu na to pozwolisz, kiedy będziesz karmić swoje serce prawdą Jego słowa i kiedy będziesz szedł za Duchem Świętym, który w tobie będzie zradzał pragnienia, które pragnie wykonać przez ciebie. On da ci siłę, da ci łaskę do tego. Ale ty musisz przede wszystkim szukać tylko Jezusa, bo tylko w Nim jesteś wolny.
Jeżeli poddajesz się i wolisz, żeby decydował za ciebie pastor, ksiądz, kolega, koleżanka, film w internecie, Janek Kubiak, który tu gada, czy cokolwiek innego, stajesz się niewolnikiem grzechu, marności świata, a nie Chrystusa. Ty masz być niewolnikiem Chrystusa i dopiero wtedy, kiedy w pełni oddasz całe swoje życie i serce Chrystusowi i On wyrzuci z twojego serca wszystko to, co jest bożkiem, co jest kłamstwem, co jest gnojem w Jego świetle i w Jego obliczu, to On prawdziwie będzie cię prowadzić. I On potem cię połączy z ludźmi, z którymi macie połączyć. Ale wtedy oboje będziecie wolni, będziecie prawdziwie, w prawdziwej miłości siebie kochać, słuchając tylko jednego Boga i Pana, który żyje, który jest prawdziwy i który działa w sercach tych, którzy do Niego należą, którzy za Nim idą, którzy Go łakną i pragną. Bóg jest żywy, prawdziwy i obecny i On cały czas prowadzi swój Kościół. I On nigdy nie był duży. Jezus mówi: nie bój się, mała trzódko, bo Ojciec upodobał sobie dać wam królestwo. To nigdy nie był denominacyjny jazgot tego świata. Tam, gdzie jest kult człowieka, tam, gdzie jest wchodzenie w kontakt z państwem, tam, gdzie jest wielki twór, tam nie ma Boga, bo Bóg działa w cichości naszych serc i w duchu i prawdzie kocha, zmienia, wprowadza życie, wprowadza prawdę, która ożywia to, co jest martwe. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Słowo Chrystusa jest prawdą. Jeżeli będziecie trwać w moim słowie, prawdziwie będziecie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Chrystus jest prawdą i On chce, żebyśmy stali przed Nim w prawdzie o wszystkim, o nas samych, o tym świecie, o Bogu, o naszych sąsiadach, o naszym kraju, o wszystkim. On nie chce, żebyśmy cokolwiek zamiatali pod dywan. On chce, byśmy byli transparentni przed Nim, byśmy stali się puści, by On nas wypełnił, byśmy stali się przeźroczyści, bo wtedy, będąc w Jego świetle, On sam przez nas będzie świecił. Wtedy jesteś wolny, kiedy jesteś niewolnikiem Chrystusa. Wtedy jesteś wolny. Idź tylko za Jego słowem i pamiętaj, że tylko On ma władzę w twoim życiu. I On tylko może ją mieć, bo jeżeli ktoś inny ją ma, grzeszysz już bałwochwalstwem.
I teraz jak to zrobić praktycznie? Jeżeli w twoim sercu czujesz wezwanie do tego, żeby coś czynić, a przychodzi ci kolega, koleżanka, pastor i mówi, że jesteś głupi, nie rób tego, bo to burzy strukturę, bo ty nie pasujesz, bo to jest sprzeczne z miłością, a twoje serce w Chrystusie Jezusie mówi kompletnie coś innego, to słuchaj Chrystusa Jezusa, który działa w twoim sercu, a nie tego człowieka, bo inaczej będziesz niewolnikiem człowieka. I rozeznawaj wszystko w Chrystusie. Rozeznawaj wszystko w Chrystusie i z Chrystusem. Przeczytaj sobie pierwszy list apostoła Jana. Tam wszystko jest napisane. Macie namaszczenie od Świętego i ono poucza was o wszystkim. Wszystko przeżywaj z Chrystusem i słuchaj tylko Chrystusa, który mówi w twoim sercu i przez Słowo Boże osobiście do ciebie. Miej otwarte serce tylko na Jego głos. I wtedy będziesz umiał również zrozumieć to, jak Bóg pośle człowieka, który powie do ciebie, ty w sercu rozeznając będziesz wiedzieć, że to Bóg mówi, bo Bóg ci to potwierdzi. I ty masz słuchać tylko Boga, a nie ślepo w posłuszeństwie gdzieś biec. Ślepe posłuszeństwo jest kłamstwem, brakiem miłości i antychrystycznym zwiedzeniem. To jest zło wcielone. Ty masz myśleć, masz być prawdziwy, masz być mądry i rozumny. Masz konfrontować władzę. Masz być światłem świata i solą ziemi. Masz być w Chrystusie, takim jak On, bo On w tobie jest cały prawdziwy i On pragnie przez ciebie żyć. Nie sprzedawaj swojego Boga za jakiegoś człowieka, za jakieś święta, obrazki, nabożeństwa, kościoły, organy, budynki i cały inny ten gnój. Bóg pragnie twojego serca. On pragnie, by twoje serce było w nim całe czyste, byś go słuchał i by on w tobie był uwielbiony. Takie uwielbienie Bogu śpiewaj, bo tylko takiego uwielbienia On pragnie. I możecie się spotykać i grać na gitarze. Ja tak robię, zresztą sami możecie to widzieć, ale jeżeli za tym nie idzie moje serce, to to jest wszystko gnój. Jeżeli ja nie jestem prawdziwy, tylko udaję, to to jest wszystko gnój i dla mnie lepiej by było, gdybym się nie modlił. Najpierw zrób porządek w swoim sercu i nie bądź obłudnikiem, bo obłuda jest najgorszym grzechem, który prowadzi ludzi na manowce i zatracenie. Wykorzeń ze swojego serca wszelki kwas, bo odrobina kwasu całe ciasto zakwasza. Nie stawajcie się niewolnikami ludzi, jak mówi Paweł w liście do Koryntian, bo bardzo drogo zostaliście kupieni. Zostaliście wykupieni przez śmierć Syna Bożego, przez Jego krew. Dlatego trwajcie w Nim.
Bądźcie zanurzeni w Jego śmierci, w Jego zmartwychwstaniu, zapieczętowani Jego duchem, by ten duch żył przez was. I tylko Jemu posłuszni bądźcie, bo On mówi przez Słowo i przez Ducha. Dajcie się Jemu prowadzić, odważnie za Nim idźcie. Niech Chrystus przez was spotyka się z każdym człowiekiem, do którego Bóg was pośle. I słuchajcie Go w każdym natchnieniu, bo tak jak już mówiłem, On ma dla ciebie powołanie, ma dla ciebie plan. On cię ożywił po to, żeby zamanifestować przez ciebie całą swoją chwałę ku zbawieniu ludzi i ku chwale Ojca Najwyższego, naszego Boga jedynego, Pana Jezusa Chrystusa. Kochani moi, nie wchodźcie, nie stawajcie się niewolnikami ludzi. Idźcie tylko za Chrystusem. Proszę was o to. Wy jesteście światłem świata. Wy jesteście solą ziemi. Bądźcie naprawdę protestantami. Co to znaczy być protestantem? To znaczy zakontestować ten świat, sprzeciwić się wobec kłamstwa, zła, grzechu, wyzysku, nazwać zło złem, a dobro dobrem i iść tylko za Chrystusem, który jest prawdziwym dobrem. Wtedy prawdziwie jesteście chrześcijanami, wtedy prawdziwie jesteście protestantami, wtedy prawdziwie jesteście Chrystusowi i robicie to, co nasz Pan, to, co apostołowie. I takim protestantem mogą mnie nazwać, ponieważ to jest dużo głębsze niż jakaś tam denominacyjna śpiewka, gra, świeczka, dziadostwo i gnój. To jest bez sensu. Dlaczego Marcin Luther? Dlaczego Wycliffe? Dlaczego Hus? Choć to jeszcze też było wtedy, ale później to wszystko przybrało na sile. Dlaczego oni zostali nazwani protestantami? Bo Kościół katolicki ich tak nazwał. Ale oni rozpoczęli protest. Mieli odwagę powiedzieć, że to, co robi papież, jest złe. Nie chodzi o nazewnictwo. Chodzi o to, żebyś ty miał odwagę zaprotestować tak jak oni, tak jak Chrystus wobec zła tego świata, byś niszczył dzieła diabła prawdą, bo do tego zostałeś powołany, aby być prawdziwy w każdym aspekcie. W Chrystusie Jezusie, który jest jedynie drogą, prawdą i życiem. I o to się modlę. Nie stawajcie się niewolnikami ludzi.
bo wtedy wychodzicie ze zbawienia. Nie stawajcie się niewolnikami systemów i kłamstwa tego świata, bo wtedy pogardzacie Chrystusem i tworzycie sobie bożki w waszym sercu, stając się bałwochwalcami i wchodząc w zwiedzenie, które prowadzi was na zatracenie. Kochani, nie stawajcie się niewolnikami ludzi, świata i grzechu, bo bardzo drogo zostaliście wykupieni. Wasza wolność kosztowała krew Boga, naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Dlatego trwajcie w Nim i postępujcie według Jego słowa i według Jego ducha po śmierć, bo tylko On jest tego godzien. Amen.